Krzysztof Spinning i Przygoda. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym moim filmie. Z kolegą Robertem wybraliśmy się na wieczorowego, rzeka Wisła oczywiście. Most Łazienkowski, strona praska, zresztą widać to na filmie. Film był kręcony z ręki, bo nie wiem, wpadło mi do głowy, żeby nie brać statywu, także jest to kręcone z ręki. No, muszę wam powiedzieć, że kolega Robert mocno zaświecił przy moście Łazienkowskim właśnie. Zobaczycie to na filmie. No i tutaj dla kolegi Roberta wielkie gratulacje, bo naprawdę kolega Robert fajnie połapał. Ja natomiast też coś złapałem i miałem taką przygodę, rzekłbym, ciężką dla mnie, bo złapałem pajka takiego sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć centymetrów. Niestety wziął tak głęboko, zeżarł przynętę, że musiałem go... No, mała operacja była, długo z nim walczyłem, żeby odpłynął o własnych siłach. Już się obawiałem, że będę musiał szczupaka zabrać do, do domu, ale udało się po kilku minutach odpłynął i to jest dla mnie najważniejsze, to jest dla mnie pełen sukces. No nic, zapraszam Was serdecznie na film. No tak jak mówię, no film był kręcony z ręki, także mam nadzieję, że będzie się podobało. Zważywszy, że kolega Robert mocno zaświecił. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do następnego spotkania już niebawem. Cześć.
Jakbyś mi syrenkę pokazał z cyckami, jakby się wywaliła na wodzie, to tak.
Dzisiaj Ci pokażę. I syrenkę Ci pokażę i pokażę Ci dzisiaj ładnego sandacza. Piękny ten most Łazienkowski.
Tak, proszę Państwa, dzisiaj Krzysiu pokaże nam, jak się łapie, nie łapie ryby.
<laughs> Zobaczysz, jak pan Krzysiu zaświeci dzisiaj, zobaczysz.
Zobaczymy.
No.
Szczupły?
No ty jaki kurwa człowiek.
Ty, ale jaki okoń! Ja...
Tak, bo Krzysiu podbierz, podbierz, bo zostaw ten telefon.
Już, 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 już. Jaki okoń!
Widzisz, taki się oko nie łapie, weź.
Ja pierdzielę, jaki okoń! Ty ile...
Dzień dobry.
Ty, no kurde, jaki okoń! Ja pierdzielę! Ty, Robert, już go mierzymy szybciutko i do wody. Ja... Ja pierdzielę.
Uj, uj.
O, spokojnie. No dobra, dobra.
Co, bo chciałem go za dziubek złapać.
Weź go. No, miał prawo ci wypaść, no.
Dobra, poszedł.
Ty, poszedł!
Poszedł, poszedł.
<laughs> Ja pier...
Dobra, tak musiało być.
Ty, ale ile on musiał mieć? Tylko czterdzieści miał. Miał czterdzieści centymetrów.
A dasz radę z tego zrobić zdjęcie?
Yy, powinienem dać. Nie, tak, tak, dam radę.
Mhm.
Postaram się, wiesz, zrobić.
Chciałem go umyć i mi poszedł.
Ja pierdzielę, jaki okoń. Nie no, kurde, ty. Robert, rozwaliłeś mnie całkowicie. Ja się normalnie aż z tego wszystkiego, kurde.
Trafiło się ślepej kurze ziarno.
Ta, to była czterdziestka niewyjęta, wiesz o tym?
Sprytniejsza ode mnie.
No, bo wyleciała.
Miała iść pod prysznica, poszła kurna sobie w swoją drogę.
Ta, poszła do wody. <laughs> Ale ładnie, kurde, no. Z tego miejsca, kurde, pod samym mostem Łazienkowskim. Ja pierdzielę. Ale żeś walnął. Nie no, to był taki okoń, że ja normalnie nie mogłem pohamować emocji. No kurde, normalnie super. Zajebiście. Myślałem, że ja ci pokażę, jak się łowi, a... <laughs>
No jeszcze pokażesz.
No, zobaczymy, dobra.
Jakby pokazał Maniuś.
<laughs> Dobra.
Pozdrowienia dla Maniusia.
Pozdrowienia dla Maniusia. <laughs> Dobra. No.
Bo wiesz, panie Krzysiu.
Co chcesz mi powiedzieć?
Nie, nie będę dobijać się.
<laughs> Nie dobijaj mnie dzisiaj już, Robert. Dobiłeś mnie tym. Ja się normalnie tak podnieciłem tym okoniem, jakbym w życiu ryby nie widział. Dobra, idziemy teraz na swoją rewirę.
Taki wyślany okonek.
<laughs> Taki, no wiesz, to był okonek, no. Tak, idę.
To był, to był okonek.
To był, to był prawdziwy okonek, taki normalnie patelniaczek, no.
To był okonek, tak. A teraz idziemy złapać poważną rybę.
Ta, poważną rybę, czyli okonia. <laughs> Nie, idziemy teraz na sandacze. To znaczy ty idziesz, bo ja to dalej poluję na okonia. Dzisiaj muszę mieć większego konia niż twojego. Ja nie wiem, jak to zrobię.
Ja łapię, ty nagrywasz.
No tak. <laughs> Mam nadzieję, że będę mógł dzisiaj jeszcze coś nagrać twojego.
O, na razie tam główka zajęta jest, ale może później się zwolni, to sobie staniemy, a póki co to tam dalej za tymi krzakami Robert stoi z wędką. Ja sobie tutaj nie mam statywu, także tak teraz będę kręcił. No i słuchajcie, sorki, że tak wyszło tak z mojej strony, trochę tak się zbytnio podnieciłem tym, ale naprawdę Robert przywalił niezłego okonia. Super sprawa. Ja jeszcze w życiu takiego okonia nie, nie widziałem. Mieliśmy go zmierzyć, ale spokojnie miał czterdziestkę na bank. Także dobra, nie przedłużam. Tutaj w tym miejscu będę rzucał, Robert tam dalej, zobaczymy. Robert na gumę, ja dalej na blachę. No i zobaczymy, co się jeszcze dzisiaj wydarzy. No i teraz takie fajne miejsce tutaj. Tu zwalone drzewo jest. Może jakiś okoń fajny stoi. Ale na pewno nie taki jak Robert <laughs> złapał. A może i taki, zobaczymy. W każdym bądź razie powalczymy dzisiaj trochę dłużej. Na wieczorowce. A słuchajcie, zerwała mi się stąd taka ryba, że naprawdę szkoda gadać, no. Aż się wkurzyłem, naprawdę. Ech, słuchajcie, no kurde, no takie przeżycie mega. Taka ryba mi się zerwała. Albo to był duży okoń naprawdę, albo ładny sandacz. No coś niesamowitego. Przyciąłem, ale niestety puściło. Ach, fajne klimaty wiślane, słuchajcie, polecam wam Wisłę. Mega przeżycie. Porzucam to w tym miejscu. Może jeszcze coś wejdzie, ale no to było coś pięknego. Coś pięknego, mega, mega przeżycie. Spróbuję. Słuchajcie, ja też złapałem szczupłego. Szybciutko do wody, bo była operacja. Mam nadzieję, że wszystko jest ok. Będzie spokojnie wymiar. Już go puszczam. Mam nadzieję, że przeżyje.
Słabo mnie pewnie widać, słuchajcie, jest już po dwudziestej drugiej. Właśnie przed chwilą Robertowi opowiadałem, jak walczyłem dzielnie o życie tego szczupaka. Naprawdę wrócił do wody i odpłynął, to jest najważniejsze. No niestety, miałem takie myśli. No, na początku wydawało mi się, że nic z tego nie będzie. Miałem takie myśli, żeby szczupaka zabrać e, do domu. Miał spokojnie wymiar, myślę, że miał około sześćdziesięciu pięciu centymetrów. Więcej na pewno nie, około sześćdziesięciu pięciu centymetrów. Ale pomyślałem sobie, że będę walczył do samego końca, tak długo, aż uda mi się go przywrócić do dobrej kondycji, żeby mógł wrócić do wody. No i wrócił i to jest najważniejsze, słuchajcie. Jestem z siebie dzisiaj mega, mega dumny. Porzucamy jeszcze w tym miejscu. Tam dalej stoi Robert. Porzucamy jeszcze w tym miejscu chwilę i będziemy zaraz kończyć. Robert złowił przepięknego okonia. czterdzieści z plusikiem. Naprawdę piękny, wiślany okoń. Jeszcze raz przepraszam was wszystkich za to, że taki byłem podniecony, ale nie mogłem opanować swoich emocji. Takiego okonia jeszcze w życiu nie widziałem. Piękny, wiślany okoń. Robert, serdecznie ci gratuluję, naprawdę zajebist, zajebista sprawa. Bodajże w trzecim czy w czwartym rzucie, tuż pod mostem e, Łazienkowskim po stronie praskiej. Jest tam taka fajna miejscówka, słuchajcie, i okonie podchodzą. Jak widać. Dobra, rzucę jeszcze kilka razy i, i będziemy się zawijać, bo to już jest późno, ciemno i emocji dzisiaj było bardzo dużo. Nie wziąłem statywu, na drugi raz wezmę. Tak pomyślałem, że a, będę dzisiaj kręcił z ręki. No i szkoda, bo raz mi uderzył ten szczupak, podejrzewam, że drugi raz uderzył i za drugim razem go złowiłem. Raz mi się właśnie zerwał. Podejrzewam, że to był ten sam szczupak, bo coś tutaj ganiało w tym miejscu i postanowiłem, że rzucę kilka razy i udało się. Jeszcze raz, najważniejsze, że wrócił do wody. To jest najważniejsze. Dobra, rzucę jeszcze kilka razy i zobaczymy. Zaraz będziemy się prawdopodobnie zawijać. Wiem, że mnie nie widać. A może tutaj trochę lepiej.
Dobra, wracamy jeszcze na kilka rzutów pod most. Akurat tutaj jest światło, to się możemy tu złożyć spokojnie. Znaczy wędki, oczywiście. No, jeszcze kilka rzutów tu można wykonać. Ale mnie podziobały i w usta, i wszędzie, kurde. To jest tak jasno, że można całą noc łowić, Robert. Jest oświetlenie, spokojnie można łowić.
Proszę nie nagrywać RODO.
<laughs> RODO?
RODO.
No, mówisz, że jest niedosyt.
Jest niedosyt.
Tak?
Jest hańba, rozpacz i niedosyt.
Po takim okoniu?
W takim okonku.
Okonku. No, niech ci będzie okonek. Spod Łazienkowskiego. Ale mnie udziałały te komary.
Trzeba było uważać.
<laughs> Szczupak jest bardzo zadowolony, bo pływa dalej i o to chodziło. Będziemy kończyć na dzisiaj. Która jest godzina? dwudziesta druga czterdzieści pięć. Słuszna godzina na to, żeby wrócić już do domu. Także tutaj jest łowca szczęśliwy okonia. <laughs> Nie no dobra, no ale połapaliśmy razem. Robert, ty złapałeś ładnego okonia, ja złapałem szczupaka takiego między sześćdziesiąt a sześćdziesiąt pięć, pływa dalej, jedno i drugie pływa dalej, to jest najważniejsze. No. I tyle w temacie. Nara.